Osoby z wyrokami eksmisyjnymi starają się na różne sposoby odwlec moment przymusowej przeprowadzki. Czasami kryje się za tym prawdziwa desperacja pokrzywdzonego przez los, czasami jednak tylko zwykłe cwaniactwo. Aż 168 wyroków eksmisyjnych czeka na wykonanie w Nysie. O szczegółach w dalszej części serwisu. Jest poniedziałek, 11 dzień listopada, Michał Baraniewicz, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie Wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Nysa zgodnie świętuje odzyskanie niepodległości.
Dzisiaj to wielkie, wielkie święto, które jednoczy całą społeczność i gminy i powiatu.
Jak zachęcić dzieci do sięgnięcia po książkę? Jest na to przynajmniej kilka sposobów.
Okazuje się, że po takich spotkaniach nawet ci, którzy wcześniej nie czytali, potrafią wracać do biblioteki.
95 lat temu na mapach świata pojawiła się Druga Rzeczpospolita. W całym kraju obchodzone jest święto 11 listopada, rocznica odzyskania niepodległości.
Przez cały tydzień w gminie Nysa trwały najróżniejszego rodzaju imprezy towarzyszące temu ważnemu wydarzeniu. Jednak punkt kulminacyjny obchodów tradycyjnie przypada na 11 listopada. O godzinie 9:30 w Bazylice Świętego Jakuba i Świętej Agnieszki odbyła się uroczysta msza, po czym barwny korowód przeszedł pod pomnik patriotom polskim na placu Kopernika. W korowodzie pod przewodnictwem orkiestry dętej udział brali przedstawiciele władz, szkół i organizacji pozarządowych. Ramię w ramię szli rycerze, Bractwo Kurkowe oraz legioniści i kombatanci. Takie rocznice to dobra okazja do chwili refleksji.
Chylimy dziś głowy przed wszystkimi, którzy oddali życie za wolną ojczyznę, za wolną Polskę. Wspominamy legionistów i Józefa Piłsudskiego, bo to oni ostatecznie rzucili wyzwanie zaborcom, na stos rzucili swój życia los.
Kiedy wybucha wojna i kraj jest zagrożony, to bycie patriotą i walka za ojczyznę wydają się oczywiste. Jednak prawdziwą sztuką jest bycie patriotą w czasach pokoju na co dzień.
Szanujmy symbole narodowe, szanujmy się nawzajem, dbajmy o nasz język, dbajmy o nasze otoczenie.
Pamiętajmy o rocznicach i wydarzeniach. Dbajmy o swoje prawa i wypełniajmy swoje obowiązki wobec Polski, wobec naszej małej ojczyzny, wobec drugiego człowieka.
Dawniej, kiedy w Nysie stacjonowało wojsko, takie imprezy uświetniali współcześni żołnierze. Aktualnie największą atrakcją dla dzieci i młodzieży jest Legia Polsko-Włoska.
Do salwy honorowej. Stój! Cel! Bel! Na ramię broń!
W Warszawie ciężko razem świętować, porozumieć się ze sobą nie mogą już nie tylko lewica i prawica, ale nawet prawica z prawicą. Podczas obchodów w Nysie i składania kwiatów pod pomnikiem, niezależnie od opcji politycznej, nie było słychać ani buczenia, ani gwizdów.
Od wielu, wielu lat tak się w Nysie dzieje i z tego chyba wszyscy mieszkańcy Nysy i rządzący Nysą, powiatem i są dumni.
W takie dni jak święto odzyskania niepodległości wyjątkowo mocno czuć wspólnotę narodową.
Nas łączy ojczyzna i po prostu dzisiaj składamy hołd bohaterom, którzy walczyli o wolną ojczyznę i dzisiaj to wielkie, wielkie święto, które jednoczy całą społeczność gminy i powiatu.
W Nysie obchody przebiegły bez żadnych zakłóceń i to powinno stanowić wzór największych polskich miast. Można świętować razem niezależnie od barw politycznych.
Gady w mieszkaniu, bomba w piwnicy albo urok osobisty. Eksmitowani chwytają się różnych sposobów. W tym wypadku okazuje się, że ludzka pomysłowość nie ma granic. Bywa też tak, że wyroki dotyczą osób prawdziwie pokrzywdzonych przez los. Jak to wygląda w Nysie, ocencie Państwo sami.
Lawina niezadowolenia runęła za pośrednictwem lokalnych mediów w sprawie nyskich eksmisji. Ostatnia z opisywanych sytuacji dotyczy pani Elżbiety, którą z lokalu socjalnego przeniesiono do innego, o obniżonym standardzie, w którym, jak twierdzi eksmitowana, nie da się żyć.
No to jak tu przyszłam, no to w ogóle byłam załamana już w ogóle mi się nic nie chciało. No mówię, no przynajmniej jakieś godne warunki, żeby człowiek miał się gdzie no usiąść, położyć.
Mieszkanie rzeczywiście posiada jedno niespełna 20-metrowe pomieszczenie, do którego należy wspólna toaleta na korytarzu. Ale niepokój w całej historii budzi także fakt, że pani Elżbieta poprzednie mieszkanie zajmowała wspólnie z trójką dorosłych dzieci, które także są współodpowiedzialne za sytuację. Sąd wydał wyrok w sprawie eksmisji po tym, jak prawie przez 7 lat troje dorosłych, sprawnych fizycznie osób doprowadziło do długu prawie 25 tysięcy złotych. To wina wyłącznie biedy i nyskiego bezrobocia, skarży się pani Elżbieta. Pani Elżbieto, nie dało się tego wcześniej zorganizować chłopakom pracy i jakoś tak wcześniej?
No na terenie Nysy to w ogóle jest bez pracy. Mówię, jeszcze kiedyś to dorabiałam, mówię tam na Zieleniaku. No nie mieliśmy z czego płacić tego.
Nie było, z opieki dostawałam. Mówię, w tym roku podnieśli na 271 zł tą okresówkę tak zwaną na miesiąc.
Jakie czynności wykonał w sprawie pani Elżbiety właściciel poprzedniego mieszkania, czyli Nyskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, zanim doszło do eksmisji, zapytaliśmy rzecznika Urzędu Miejskiego Artura Pieczarkę.
Ta pani wyrok sądowy otrzymała od sądu w 2010 roku z przydziałem mieszkania socjalnego. Mieliśmy obowiązek wskazać mieszkanie socjalne i to było w 2010 roku. Natomiast od 3 lat ta pani nie miała kontaktu ani z administratorem, ani z gminą, nie odbierała korespondencji.
Powszechnie stosowanym, chociaż nieskutecznym sposobem wstrzymania eksmisji jest nieodbieranie korespondencji. Eksmitowani sądzą, że jeżeli nie odbiorą listu od komornika, to do eksmisji nie dojdzie. Tymczasem odmowa przyjęcia przez adresata przesyłki wystarcza do uznania, że przesyłka ta została doręczona prawidłowo. Nie pomaga także zmiana tożsamości. O tym przekonała się mieszkanka Opolszczyzny, która miała długi czynszowe oraz zakłócała spokój i porządek innym mieszkańcom kamienicy.
Znajoma powiedziała, że mogę zamienić po prostu tabliczkę, że jestem kimś innym i że nic się nie stanie, prawda?
To znaczy, że nałożyła pani na swoje drzwi inny numer, tak?
Tak. Ponoć miało być dobrze, no nie mieli mnie wyrzucić.
Komornik znalazł i tak panią?
No znalazł mi.
A potem legitymowała się pani nie swoim dowodem.
No tak.
Wcześniej czy później wybiegi przestają przynosić spodziewane efekty i do eksmisji w końcu dochodzi. Uniknęła pani eksmisji?
Niestety nie.
I trudno być mądrym po szkodzie, choć ponoć słyniemy jako naród z tej cechy. Lokale socjalne to z reguły lokale o najniższym standardzie, w starym budownictwie, w mało atrakcyjnych lokalizacjach. Wystarczy, że spełniają kryteria ustawowe, czyli mają odpowiednią powierzchnię i są wyposażone w niektóre media. A zatem trudno tu mówić o błędzie ze strony urzędników. Jak wygląda sytuacja w Nysie i czy tak łatwo doprowadzić do eksmisji?
Jeżeli mamy problemy z opłacaniem czynszu za mieszkanie komunalne, należy zwrócić się do administratora albo do gminy Nysa, napisać pismo w tej sprawie, być może opisać swoją sytuację z wnioskiem, określonym wnioskiem, czy to o odroczenie spłaty zadłużenia albo rozbicie zadłużenia na raty. Takie rzeczy są możliwe. Chcę powiedzieć, że obecnie 39 płatników naszych mieszkańców właśnie spłaca zaległości w wyniku ugody, którą zawarli właśnie z nami. Ważna jest ta aktywność, żeby interesować się własnym długiem i próbować coś z nim zrobić.
Pani Elżbieto, Proszę mi powiedzieć, bo pani sobie zdaje sprawę, że przy takim długu to chyba musieliście wiedzieć, że w końcu was wyrzucą z tego mieszkania.
Tak, dlatego mówię, no rozmawiałam z koleżanką z opieki, ona mówi, no z socjalnego cię nie wyrzucą. Mówię, no gdybym wtedy wiedziała, gdyby ktoś mi powiedział, że mam iść do urzędu, no nie pójdę na gębę, jak ani nie dorabiam, nikt z nas nie pracuje, no ja mu powiem, że na raty, a ja nie będę miała z czego tych rat płacić.
Jeśli chodzi o zadłużenie obecne względem gminy, mamy 1300 mieszkań, które są w naszych zasobach. Około 500 osób, około 500 najemców ma problemy z opłacaniem czynszu. Ta suma dzisiaj wynosi 3,5 miliona złotych.
Dług pozostawiamy bez komentarza, bo trudno debatować nad wszystkimi przypadkami zalegania z czynszem. A wniosek jest jeden, że nie taki diabeł straszny, jak go malują, dlatego pamiętajmy, że eksmisja jest ostatecznością i warto wykazać jakąkolwiek aktywność. Można bowiem, o czym przypomina rzecznik Urzędu Miejskiego w Nysie, starać się o częściowe lub całkowite umorzenie długu wobec właściciela nieruchomości. Można także zadłużenie rozłożyć na raty albo starać się odpracować dług pracami porządkowymi.
Aby w XXI wieku, w dobie internetu, tabletów czy audiobooków zachęcić dzieci do sięgnięcia po tradycyjną formę, jaką jest książka, trzeba je umiejętnie podejść, na przykład spotkaniem z autorem książki dla dzieci.
Każde spotkanie z młodymi czytelnikami jest nieco inne i nie mają one sztywnego szablonu, jednak każde zawiera pewne wspólne elementy.
No na pewno jest przedstawienie samej osoby autora, który później opowie coś o sobie, o tym, skąd się biorą pomysły do książek, że dzieci również czasem pomagają w pisaniu takich opowieści.
Do jednych z najciekawszych momentów wszystkich spotkań autorskich należą pytania od dzieci, które czasem mogą wprawić w zakłopotanie.
Tutaj trzeba być bardzo przygotowanym, mieć bardzo wyćwiczony refleks, ponieważ pytania bywają tak zaskakujące, że no na przykład mój kolega autor miał pytanie, czy był pan kiedyś przystojny, prawda? No i co tu odpowiedzieć tak od razu z marszu? No więc nie ma reguły. Wygląda to bardzo różnie, zawsze jest dużo śmiechu, to jest cecha wspólna. Dużo radości, dużo zabawy.
Nauczyciele, rodzice czy dziadkowie często się głowią, jak zachęcić do czytania. Sprawa wbrew pozorom wcale nie jest taka trudna.
Okazuje się, że po takich spotkaniach nawet ci, którzy wcześniej nie czytali, potrafią wracać do biblioteki. Ja często mam później wieści 2 tygodnie, 2 miesiące po takim spotkaniu od pań bibliotekarek z miejscowości, w których gościłem. I mówią, panie Marcinie, no cuda po prostu się dzieją, nawet te największe zbóje, które nie sięgały po książkę, przychodzą i pytają, czy jest jakaś książka tego pana, co tutaj był u nas.
Młodzież i dzieci coraz rzadziej sięgają po książki, które przegrywają z telewizją czy komputerem. Jednak zdaniem autora główna przyczyna nie tkwi w nowinkach technologicznych, a w szkole.
To jest wina katastrofalnego kanonu lektur, w którym są książki dziejące się w świecie absolutnie nieprzystającym do tej rzeczywistości, napisane archaicznym językiem.
Owszem, no dorośli mówią, przecież my się na tym wychowaliśmy, dlaczego one są złe, nie trzeba nic zmieniać. Ale ci dorośli nie pamiętają, że świat troszeczkę poszedł do przodu przez te 40 lat, które upłynęło od ich dzieciństwa.
Często myśląc o autorach pozycji dla dzieci, wiemy o żelaznym kanonie z lat naszej młodości, który od wielu lat nie był zmieniany, a dzieci jednak chętnie sięgają po to, co rozumieją i co je interesuje.
Mamy wspaniałych autorów, autorki i autorów piszących współcześnie, których książki mogą być lekturami i w klasach 1-3, i 4-6. Są wyjątki, Harry'ego Pottera dołączono owszem do klas czwartych, ale to jest taka jedna perełka wśród tych wszystkich, no, śliwek suszonych.
Polak statystycznie czyta jedną książkę w ciągu roku. Jeśli opiekunowie nie będą czytać sami i nie będą czytać dzieciom, najmłodsi z pewnością nie chwycą za słowo drukowane.
Natomiast w środę w bibliotece na starszych czytelników czekać będzie prawdziwa gratka, spotkanie z Markiem Krajewskim, autorem kryminałów utrzymanych w klimacie dwudziestolecia międzywojennego. Z okazji święta odzyskania niepodległości także najmłodsi mieszkańcy Nysy mieli okazję wykazać się swoimi talentami. Zorganizowano wiele turniejów, takich jak chociażby znane już mieszkańcom miasta sztafetowe zawody pływackie, których kolejna odsłona odbyła się w piątek.
Po raz kolejny na nyskiej pływalni odbyły się sztafetowe zawody pływackie przeznaczone dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjów. Jak co roku, pomimo zaciętej rywalizacji, dobrej zabawy również nie brakowało. Zmagania odbywały się w miłej atmosferze pod czujnym okiem profesjonalnych ratowników. Nasi reporterzy zapytali uczestników zmagań o wrażenia.
Uważam, fajne były. Ogólnie. Dobrze było, zajęliśmy pierwsze miejsce.
Organizacja też była dobra i wydaje mi się, że wszystko przebiegło pomyślnie i bez żadnych przeszkód.
Ja w sztafecie pierwszy raz płynąłem i bardzo mi się podobało.
Ja tak samo, mi też się podobało, tylko trochę trudniej z przygotowaniem, bo jeszcze nie udało mi się teraz w tym roku startować w pływie, bo byłem chory.
Bardzo fajnie było. Ekstra. Ekstra. Jestem bardzo zadowolona. No ćwiczymy codziennie, chodzimy w tygodniu na basen i właśnie ćwiczymy to. My nie jesteśmy szkołą sportową, ale mamy bardzo duże osiągnięcia. 2 razy w tygodniu chodzimy, a Zosia jeden, a Julka to w ogóle. No ja teraz już chodzić.
Zawody, choć amatorskie, z pewnością służą głównemu celowi ich utworzenia, to jest popularyzacji pływania pośród młodzieży, a oprócz tego sprawiają, że niektórzy z uczestników mogą w przyszłości zostać profesjonalnymi pływakami i realizować swoje marzenia.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Na kolejne wydanie wiadomości zapraszam już w najbliższą środę, 13 listopada. Do zobaczenia.